Jak nie nosić biżuterii? No to patrzmy.
Nie noś biżuterii w ten sposób. Oto 5 błędów, które rujnują Twój look. Pierwszy błąd to bardzo duże kolczyki połączone z rozpuszczonymi włosami. Tego typu kolczyki lubią, kiedy nosimy włosy gładko zaczesane do tyłu, dzięki czemu możemy je pięknie wyeksponować. I
Duże kolczyki i rozpuszczone włosy nie wolno. Widzicie, ja dzisiaj związałam. Ciekawe, czy ktoś to powiedział Balmain albo Carolinie Herrera, Isabel Marant, Givenchy, Saint Laurent, Diorze, Pradzie, Gucciemu. Nawet księżna Kate czy Melania Trump, czyli osoby, które są zawsze wywoływane do tablicy, kiedy nasze ekspertki mówią o elegancji, noszą duże kolczyki do rozpuszczonych włosów. Ale spokojnie, już piszę maila. Drodzy projektanci, muszę Was poinformować, że kompletnie nie znacie się na modzie, ponieważ polskie ekspertki mówią, że tak nie wolno. A tak serio, moda to zabawa i jeżeli projektanci i styliści na najwyższym poziomie ubierają duże kolczyki do rozpuszczonych włosów, to może jednak wolno, a nawet trzeba.